Cześć, siemanko, z tej strony Piblines, a dzisiaj zagramy w FIFA siedemnaście. Wiem, że nie ma łapek, dwóch łapek w górę, ale co tam? Ale ważne, że tutaj to Borussia Dortmund nie. Tutaj jest wszystko, tutaj ten. I dzisiaj zagrałem Ultimate Team. Dobra. Nie, nie, no dobra. Halo, halo, nie, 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 nie. Yy, tak, wychodzę. Yy, wczytuję karierę. Przepraszam, że taki nieogarnięty jestem, a tutaj moja morda piękna. Tutaj siema. Gitara siema. Dobra. Yy, następny mecz gramy z Evertonem. Tutaj już mam wymęczonych, już nie wiem, kogo tutaj zmienić, ale dobra. Raz się żyje. Mario Ruiz. Co Luis? Nie wiem, Luis się to pisze czy nie? Bo ja już nie wiem. Ym, Okej. Okay. Gramy. Co tam, gówno? Yy, niebieski. Graj. Okej. Gramy. Okej, wrzutki. I gol. Chociaż o tym ja zap- zapamiętałem tylko. Tylko to zapamiętałem <laughs> serio. Tak, Ronaldo technicznie i gol. Pięknie. Czuję się taki super. Okej. Lecimy. Modric. I dobra.
Zaczynamy. Przed nami pierwsze czterdzieści pięć minut.
Mhm, mhm.
Everton
Dobra. Gareth Bale. Trochę sobie poćwiczyłem, żeby nie wyjść na głupka, głupka z Evertonem, bo by było przykro nawet, jakbym przegrał.
Spójrzmy,
Ramos. Dobra.
Dobrze w pole karne.
Marcelo.
Prawie została ta piłka.
Ronaldo. Do Garetha Bale'a. Rodriguez tam się pokazał, ale nie, nie doszło. Ale Bale został spychnięty. Trochę mi się ciężko gra, bo se rozciąłem palec, przykro mi, ale wiecie, jak to jest. Przycina, y, chcesz sobie przyciąć bułkę, ale tam musi być ostrze i sobie po prostu przecinasz.
Nie to, że straciłem palce, po prostu się przeciąłem.
Tego przeciwnika.
Ty kurde mać.
Udane wejście na skrzydle.
Masz w kość. Dobra. Rodriguez.
Real będzie miał teraz szansę na rzut z autu w pole karne.
Naprawdę. Dobra. Marcelo.
No przejął, ale
Okej, Marcelo wrzuca.
dośrodkowanie.
Modric chciał. Marcelo. Marcelo. I nie ma. Ramos. Ramos, czerwona kartka, czy będzie?
Był faulowany. Szkoda, bo atak zapowiadał się naprawdę.
Żółta kartka dla Ramosa w jedenastej minucie.
Takiego początku spodziewaliśmy się. Już pierwsza żółta kartka. Arbiter, jak widać,
Ronaldo. Ramos. Ramos nie wyko- nie, nie, nie go nie strącił, ale co tam, gówno.
Everton rozpoczął.
Toni Kroos. Toni Kroos. Toni Kroos. Gareth Bale. Do Bale'a też. Rona, Ronaldo do Bale'a i gówno z tego wychodzi.
Nie rozumiem, co chciał tym osiągnąć. Zupełnie nieodpowiedzialny.
Bale, gramy Puchar Mistrzów, a nie jakieś... To nie jest... Wiem, że to jest o dromo, ale to wiesz, Bale, to trzeba się postarać, żeby dostać punkty.
Bardzo
A nie jakieś... Bum cyk cyk. P P. Halo, halo. Do Ramosa. Modric. Podaje do Rodrigueza. Rodriguez do Ronaldo. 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 Ronaldo i nie ma.
brawa za tę interwencję.
Gareth Bale. Modric. Ramos. Toni Kroos. Rodri...
Przejął, ale nie opanował piłki.
Co to było?
Valencia.
Pepe. Marcelo atakuje. Ramos. Nie będę nim... <laughs> Nie będę nim faulował, bo już ma żółtą kartkę. Na was.
No to tak wyda, bo tego by raczej nie.
Ramos. Rodriguez. No przy... Wiesz, że cię lubię, ale postaraj się po prostu w tym meczu. No proszę. Nie bądź tak. No proszę.
Everton atakuje.
Szansa! Dzięki temu prowadzą.
Mój błąd. Everton prowadzi.
I mamy otwarcie do zera.
Dobra. Karim Benzema. Ty kurno.
Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Gerard Deulofeu.
O Boże, nie będę faulował tym Ramosem, bo akurat...
No, może być groźnie. Mirallas.
No dawajcie, dawajcie, dawajcie. Varane, Toni Kroos. Do Rodrigueza. Rodriguez, świetna akcja. Ronaldo, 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 Ronaldo i nie ma gola.
Piłkę bramkarz.
Pepe. Pepe nie wykorzystał okazji.
Everton w
Nie, nie będę... Kurde, no Ramos ma
Zdecydował się.
żółtą kartkę i nie będę nim faulował. Przecież mogę dostać czerwoną. Pepe. Drugi pazdan. To się mówi.
Modric.
Nie, ja tylko tak mówię.
Przejąć, niewiele brakowało.
Pepe. Marcelo. Karim Benzema. Modric. Ronaldo. Przepraszam.
Dobrze się pokazał.
Cristiano
Bliskiem próbuje odebrać.
Ronaldo. Nie będę... Dobra. Co by to zmi... Dobra, Ramosa. Nie, Ramos akurat jest dobry. Nie no. Za Isco bym zmienił Isco za Rodrigueza. Morata nie. Casemiro. Casemiro za Kroosa. Dobra.
Gerard Deulofeu. Dobre, ofensywne wyjście.
P, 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 P.
Będzie gol?
Nie, przegram to.
Proszę Państwa, niesamowite emocje na trybunach.
Dobra, Ronaldo.
Jak się przekonamy, że piłka wyjdzie za bramkę.
Ty kurna!
Jakby na powtórkę z innego ujęcia. Rzeczywiście tak to wyglądało, ale jednak odbiła się od słupka i Spójrzmy, atak Evertonu.
Gareth Bale.
Oddaje piłkę koledze.
Marcelo.
Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się. Niech uderza!
Jest.
Wspaniale!
Czy to pierwszy rzut rożny?
Za moment Everton.
Dobra, dawajcie, dawajcie, bo już nie mam czasu na was.
Wolnego miejsca do
Ja nie mogę.
I będziemy mieli rzut z autu.
Varane. Isco. Ty kurno. Modric.
To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie.
Pepe. Ramos.
Trzymają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo wypuścił sobie pięknie piłkę. Ronaldo i gówno, bo on nie umie strzelać. Co on się boi tego bramkarza? Casemiro. No Karim Benzema. Modric. No oni nas miażdżą. Nie to, że nie umiem grać, ale...
Skuteczna interwencja.
Karim Benzema. Modric.
Luka Modric. Wybiega na
Do Garetha Bale'a. Gareth Bale się czołga tu i nie ma.
Królewscy za moment wznowią grę z rzutu rożnego.
Gareth Bale, Gareth Bale. Strzał głową i jest gol! Karim Benzema. Bramka do szatni. Cóż to, cóż, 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 cóż to była za bramka?
Popatrzmy, jak znakomicie główkował.
Karim Benzema wykorzystał chociaż tą okazję. Trzy gole.
Nikt nie może być spokojny. Jest dwa do jednego.
Dobra, nie cieszmy się jeszcze z tej, z tej połowy, że akurat bramkę do szatni zdobyliśmy. To jeszcze nie koniec. Dobra, rozpoczynamy. Isco biegnie. Dobra.
Arbiter zauważył faul zawodnika Evertonu.
Nie wiem, żółta? Okej.
Sędzia pokazał mu żółty kartonik i jak najbardziej zasłużenie.
No nie! Chciałem zmienić kamerę, ale dobra. Właśnie przegrałem okazję. Benzema. Benzema i nie ma gola. Niewykorzystana okazja.
I będziemy mieli rzut rożny dla Realu Madryt.
Dobra, Modric. Błagam, wykorzystaj. Gareth Bale, Gareth Bale i nie ma.
Strzał głową. Gdyby nie on, piłka wylądowałaby w bramce. To było naprawdę znakomite uderzenie.
Dobra.
McCarthy.
Isco.
Valencia.
Marcelo, Marcelo, Marcelo atakuje. Valencję. Pepe, Pepe. Pepe przyjął piłkę w polu karnym. Modric, Modric, Modric. Modric. No chociaż to zrobił jakoś tam, ale Ramos obronił.
Casemiro! To
Uderzenie w stronę bramki.
tak nie miało wyglądać.
Zmarnował taką sytuację.
Cieszę się, że to
Podłamany.
nie była bramka. Pepe. Podaje do Modricia. Modric do Karima Benzemy. Karim Benzema do Bale'a. Bale.
Gareth Bale.
Kogo oni mają za
Real Madryt walczy rzut rożny.
bramkarza? Ten, co obronił karnego? Gol.
Strzela!
Ja ty. Co to było?
Może następnym razem im się uda.
Pepe. Isco.
Benzema. Królewscy wyprowadzają atak.
Benzema, Isco. Isco! Piękna bramka! Nie no, taki szczurek.
Totalnie to zrobił.
Taki szczur?
Goszuj się strzelił, jest gol. Pokazał trenerowi, że to jest zrobił, wprowadzając go na boisko.
Ała.
Ta bramka musiała wpaść. Tak już przeważnej.
Isco, dwa gole.
Było to tylko kwestią czasu. Tak, mają przewagę w każdej dziedzinie. Ten mecz to
Ronaldo, Isco.
I gra
Dobra, Isco, już się tutaj popisałeś. Tą pierwszą bramką.
takiej straty do remisu, a mogą to jeszcze wygrać, jak pójdą za ciosem.
Varane. No. I? O.
Spójrzmy atak efektowny.
Co? Isco. Isco, Isco. I co to było? Gareth, do Garetha Bale'a, Gareth Bale.
Piłka w rękach bramkarza.
No chodź, chodź. Widzia, widziałem ten glitch, więc... No kurna. Ramos.
Jagielka.
Jagielka. Okej.
McCarthy.
Okay. Jagielka, Jagielka.
Dobra wymiana podań. Szkoda, że nie opanował tej piłki. No, z tego miejsca można strzelać.
Pepe.
Grając piłką, biegania i tracenia czasu.
Ramos. I nie ma.
Jest obrońca i znakomicie zablokował. Gerard się
I chcecie jakiś challenge, to napiszcie w komentarzu, czy chcecie. Wiem, że zmuszam was do, do tych komentarzy, ale...
Skrzydłem. Dograł w pole karne. Isco!
I Isco nie trafia. No wiecie, ja nie zmuszam do tych komentarzy, ale...
Nadal obroni broniła uderzenie.
Wiecie. Ja po prostu lubię jakieś challenge. Dlatego błagam. Nie tam jakieś yy, zjedz gówno, czy takie coś. Proszę.
Niewiele brakowało. Blisko
Proszę, nie róbcie takich. No proszę. Varane. Ramos. Isco. Benzema.
Zobaczymy zmianę.
Co, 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 co to było?
Czekajcie, bo ja już nie wiem. No tutaj już trochę.
Piłka odebrana tuż pod bramką.
Casemiro!
Real bliżej pola karnego przeciwnika.
Cas...
Benzema!
Cas... Nie, to Benzema.
Jedna interwencja, przeciwnik nie zdobywa gola.
Dobra.
Niewykluczone, że broniąc to uderzenie bramkarz
Dobra. Ramos. Do Isco. No szkoda.
Pozostało już zaledwie piętnaście minut do końca drugiej połowy. Plus to, co doda arbiter.
Pepe.
Ładnie przejął piłkę, nie opanował.
Varane. Karim Benzema. Wpuszcza sobie piłkę.
No już blisko pole karne.
Co ostatnie te minuty. No.
Madryt będzie miał szansę z rzutu rożnego.
Dobra, Modric. Modric rzuca. Dobra.
No strzela!
Modric nie ma.
Będzie kolejny rzut rożny.
Dobra. Modric kolejny raz rzuca. Ramos podaje. Do Varana.
Varane. Udanie zablokowali ten strzał.
Jaka laguna.
Najgorszą możliwą decyzję. Tak, fatalny strzał.
X D.
Ostatnie dziewięć minut drugiej połowy przed nami.
P P. Isco. Nie ma. Dobra. Czekajcie. Coś mi się zdawało, że kot się liże tu u mnie.
Modric.
A może to prawda? Zobaczę nawet.
Real Madryt teraz atakuje.
Co?
Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę.
Karim Benzema. To ostatnie akcje tego meczu.
No przejął, ale nie opanował piłki.
Myślałem, że wybije na auta, już chciałem położyć pad. No widzicie?
To nie było dobre zagranie. Stracił.
Jakie jest... Ty kurde!
Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka.
Sorry, że się skupiam, ale to są ostatnie akcje.
Gdyby nie spudłował.
Dobra, na was podaję do Casemiro. <laughs> X D.
Isco.
No i skąd tempa Dzido. Do Garetha Bale'a, no co to było? Dobra, czekajcie, ja muszę sprawdzić jakieś pewne zmiany. Co tam? Dobra, Gareth Bale, tutaj. Błagam, wy wykorzystaj to Casemiro. Varane.
Williams. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
Gareth Bale za Isco. Casemiro.
Wciąż remis. Real teraz w szaleńczym ataku. Zobaczymy, Zdoła rozstrzygnąć to spotkanie na swoją korzyść. Uderzenie w stronę bramki.
Casemiro, a szkoda, dobrze, nie mówiłem, bo się skupiłem, naprawdę.
Kiper uchronił drużynę przed utratą gola.
Dobra. Dobrze, że remis, że wyrównałem. Konkurs rzutów karnych? What the fuck?
Następny będzie strzelał Cristiano Ronaldo.
What the fuck? Okej. Traf to jest!
I piłka ląduje w siatce.
Dobra. Ach.
Do strzału przygotowuje się Benzema. Oszukał go!
Jest.
Środek. Bramkarz nie miał nic do powiedzenia.
Dobra, ja się tu skupiam. Nie, bo... Nie, ja nie umiem wykonać. Jest!
Chyba zżera go trema.
Nie ma. Nie, jest!
Trochę szczęścia z tym rykoszetem.
Jest.
Ryzykowny strzał, ale jest gol.
Nie. Nie wiem. Nie! Nie!
Nie bramkarz, nie każdy na jego miejscu zdołałby to wybronić. Stanie teraz przed szansą rozstrzygnięcia meczu. Wielkie nerwy. Zobaczmy, jak sobie poradzi w tej sytuacji.
O nie! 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 Nie, to powinien być mój ostatni go-
Everton.
No nie! Co to było? Nie mówcie, że jestem na czwartym miejscu. O. Na trzynastym miejscu. Dobra. Czekajcie. Tutaj sprawdzę se sezon, bo chcę sprawdzić.
Mm. Dobra. Ja kończę ten odcinek. Dobra. Kurde. Ym, jeśli wam się podobał ten odcinek, zostawcie koniecznie lajka w górę, subskrypcję i komentarz. Jak chcecie w ogóle Ultimate Team, to napiszcie mi na dole też w komentarzu. Dobra. Trzymajcie się, do zobaczenia. Siemaneczko!